Masz, macie pozdrowienia z Betlejem, z Jerozolimy, z Nazaretu, z Kafarnaum, z różnych miejsc. A dlaczego tutaj jesteśmy? Przedstawię się najpierw. Mam na imię ojciec Piotr, na nazwisko Kleszcz. Kleszcz to taki robak, bardzo paskudny, ale ja obiecuję nie robić wam krzywdy. Słuchajcie, jestem z zakonu Franciszkanów. Franciszkanie to taki zakon braci i ojców, którzy postanowili, głosząc Ewangelię, nie przywiązywać się do rzeczy materialnych. Każdy franciszkanin ma taki sznurek z trzema węzłami. Gdybym z was, was spytał, co one oznaczają, być może byłyby różne odpowiedzi. Kiedyś pytałem dzieciaki, co one oznaczają i tutaj ktoś powiedział śniadanie, obiad, kolacja. Oczywiście nie tak. Otóż tak jak słoń trąbalski zawiązał sobie supełek, żeby o czymś nie zapomniał, również franciszkanie muszą mieć cały czas przy sobie, ponieważ są zapominalscy, o tym, że złożyli Panu Bogu trzy śluby. Ślub czystości, posłuszeństwa i ubóstwa. Czystości, czyli że swoją miłość oddają Panu Bogu i wszystkim ludziom. Posłuszeństwa, czyli to, co powie przełożony, to, co powie papież, to trzeba natychmiast wypełnić. Gdybym dostał kopertę, w której byłoby napisane: Ojcze Piotrze, w ciągu dwudziestu czterech godzin musisz się spakować i wyjechać do Suwałk. To muszę to zrobić, bo ślubowałem posłuszeństwo. Powiedziałbym yes sir i pojechałbym sobie. I ślub ubóstwa, czyli wszystko, cokolwiek mamy, ma służyć chwale Bożej. Nie chodzi o to, żebyśmy się przywiązywali do rzeczy materialnych. Słuchajcie, a jesteśmy tutaj po to, żeby przeżyć coś bardzo wspaniałego. Mam teraz do was poważne pytanie, bo rozmawiam z poważnymi ludźmi. Nie chcę was traktować jako dzieciusiów małych z zerówki, ale jako już młodzież. Chciałbym was zapytać i liczę na wasze szczere odpowiedzi. Kto z was przyszedł tutaj na, na rekolekcję, że naprawdę chciał, nie dlatego, że ktoś go zmusił, ktoś będzie sprawdzał, tylko naprawdę chciał. Ręka do góry. Nie musicie wszyscy. Ci, którzy naprawdę chcieli tutaj przyjść. Bardzo wam dziękuję za te odpowiedzi i również dziękuję tym, którzy nie podnieśli, którzy jeszcze są nieprzekonani, że ten czas jest dla nich wartościowy. Wyobraźmy sobie teraz taką scenę. Pewna dziewczynka o imieniu Magda Ma sześć lat, bawi się swoją ulubioną zabawką, podrzuca do góry i słyszy, że ktoś puka do jej pokoju. Zostawia zabawkę, biegnie, otwiera drzwi i pyta: kim jesteś, czego chciałeś? A z drugiej strony stoi Jezus. Ja jestem Jezus, chciałem się z tobą zaprzyjaźnić. Jezus, ale wiesz, ja mam swoją zabawkę, mam zabawki i mam jeszcze komputer, nie mam dla ciebie czasu, przyjdź kiedyś indziej. Jezus odszedł zasmucony. Minęło kilka lat. Magda miała dwanaście lat, właśnie odrobiła pracę domową z matematyki, przygotowywała się do testu i ktoś puka do jej pokoju. Mówi, jutro z matmy jest test i jeszcze ktoś przychodzi do mnie. Nie, no to chyba jest jakaś porażka. Dzień dobry, kim pan jest? Czego pan chciał? Ja jestem Jezus. Chciałem się z tobą zaprzyjaźnić. Jezus, wiesz, ja mam test z matmy, wiesz, z całego roku, po prostu jestem załamana. Tyle materiału. Przyjdź kiedyś indziej. Jezus odszedł zasmucony. Minęło kilka lat. Magda ma osiemnaście lat, szykuje się na randkę ze swoim chłopakiem. Stoi przed lustrem, czesze się. Ps, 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 ps. Ktoś puka, to pewnie mój kochanek. Biegnie, serce jej mocno bije, otwiera. To nie on. Kim pan jest? Czego pan chciał? Ja jestem Jezus, chciałem się z tobą zaprzyjaźnić. Jezus, wiesz, ja mam chłopaka, wiesz, mam przyjaciela, my kochamy się razem, trzymamy się razem za rękę, buziaczki sobie dajemy. Idź do kogoś innego, może ktoś inny jest samotny, nie ma przyjaciela, więc... Jezus odszedł zasmucony. Minęło kilka lat. Magda ma trzydzieści pięć lat, siedzi w swoim biurze, odbiera telefony, siedzi przy laptopie, przyjmuje zamówienia, jest bizneswoman. Halo, tak, tak. Oczywiście dla stałych klientów piętnaście procent rabatu. Wie pan co, niech pan zadzwoni. Ja, zresztą ja do pana zadzwonię, właśnie ktoś puka do mojego biura. Dobrze? To, to na razie, szczęść, do, do widzenia. Dzień dobry. Kim pan jest? Czego pan chciał? Ja jestem Jezus. Jezus? A z jakiej firmy? Może sprawdźmy na liście. Jezus, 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 Jezus. Nie ma. A nazwisko pana? Chrystus? Dobrze. Chrystus, Chrystus. Sprawdzam, sprawdzam i coś nie mogę znaleźć. Wie pan co? Niech pan porozmawia z moją sekretarką. Może w przyszłym miesiącu da się coś zrobić. Ja po prostu mam tyle roboty, tyle zamówień. Nie mam do pana czasu. Nie wiem, na jakim pan świecie żyje. Trzeba się umówić. Jezus odszedł zasmucony. Minęło znów kilka lat, albo nawet więcej. Magda miała rodzinę, dzieci, mnóstwo zajęć. I w pewnym momencie, kiedy miała osiemdziesiąt dziewięć lat siedziała na swoim fotelu, robiła szalik na drutach dla swoich wnuczków i słyszy, że ktoś puka. Z bólem w krzyżu podchodzi, zgarbiona, otwiera drzwi i pyta ochrypłym głosem: kim jesteś, czego chciałeś? Ja jestem Jezus, chciałem się z tobą zaprzyjaźnić. Jezus, wiesz, ja całe życie żyłam bez ciebie, wcale cię nie potrzebowałam. Może przeżyłam bez ciebie, może ktoś inny cię potrzebuje. Jezus odszedł bardzo zasmucony. Po czym Magda wróciła na swoje, na swój fotel, usiadła, dostała zawału serca i umarła. Jej ciało poszło do grobu, odbył się piękny pogrzeb, to znaczy piękny, bo ksiądz pięknie przemawiał, dużo kwiatów, dużo ludzi. A dusza Magdy podeszła do bram raju i puka. Otwiera Jezus i pyta: kim jesteś, czego chciałaś? Ja jestem Magda, pamiętasz mnie? Magda? No nie pamiętasz, jak miałem sześć lat, przyszedłeś do mnie, później dwanaście, no tak, wtedy nie miałem dla ciebie czasu. To był komputer, gry, szkoła, basen, angielski. A później, kiedy miałem osiemnaście lat, to świata nie widziałem, tylko mój chłopak był mi w głowie. Przypomnij sobie, to ja, Magda. Magda spojrzała w bardzo smutne oczy Jezusa, zobaczyła, że po policzku Jezusa spłynęła wielka łza. Magda zrozumiała, że w niebie jest miejsce tylko dla prawdziwych przyjaciół Jezusa. Nie było tam miejsca dla niej, bo ona nie zdążyła się w ciągu swojego życia zaprzyjaźnić z Panem Jezusem. Więc tym razem Magda odeszła zasmucona. Kochani,